Pomidory moczymy posypane sodą, czyszczoną sodą. No tak dałam dwie łyżki sody na cały zlew. No i tu jest chyba dziesięć kilo pomidorów. I to teraz przez piętnaście minut pomoczymy. Dobrze zalejemy, żeby były zanurzone i zostawiamy na piętnaście minut je tak. Ładny. No część z tego pójdzie do suszenia, bo chcemy ususzyć sobie na suszarce takiej do warzyw, do grzybów, żeby potem sobie dać do oliwki właśnie. No ale poczekamy, jak teraz sobie pomoczą się w tej sodzie. I mamy tutaj dwa kilogramy pomidorków już wypłukanych, które troszkę sobie przeschną i będę szykowała do, do suszenia za chwilkę. To na cztery.
O, kroj na cztery.
Okej, to tylko na pół, jeszcze tego na każdą połówkę na pół.
O, dokładnie.
Okej, w ten sposób. Zobaczymy, czy to nie powycieka.
Nie widać.
O, i tylko na pół, i na pół, i na pół, tak? O, w ten sposób.
Dokładnie. Bo to i tak będzie suszone.
Zobaczymy, co nam wyjdzie.
No i pięknie wygląda i się wszystko zmieści.
Teraz muszę posolić.
O!
Tak, tak, troszkę solę wszystkie, tak, stąd zaczynam.
Dobrze.
Stąd zaczynam solenie. Tak lekko, o. Lekko posoliłam. Przykryję. I następne.
Wszystkie te pomidorki będą skrojone.
Dwa kilogramy mamy.
Dwa kilogramy pomidorów.
Tak, i na cztery, dobrze mówisz. O.
I bardzo dobrze. Tam nic nie będzie wyciekać i szybciej się ususzą.
Szybciej się nam wysuszą, wiesz? Tak. No może jeszcze jednego dołożę, prawda? To jest miejsce, dodam jeszcze jednego pomidora.
Tak to wygląda. Wszystko ładnie poukładane.
Tak, jeszcze jednego dodam, bo jest miejsce.
Ale tu już coś masz krzywo, kochanie. Tutaj gdzieś coś widzę.
Myślisz?
Tak, krzywo. Później się to nie, tego nie zmieści.
Tak? No i minęło ile? osiem godzin. Patrzcie, te u góry w ogóle nic a nic.
No nie, troszkę je złapało.
Troszkę, troszkę, ale ja chcę patrzeć właśnie kosmie.
O, coraz lepiej.
O, coraz lepiej.
Coraz lepiej.
O, te to już ususzone.
O, tak, tak, to odkładaj je na bok.
Tak, tak, właśnie wyjmę te.
Suszyło.
Tak.
Najbliżej są tego właśnie tej grzałki.
No, patrz.
No, pięknie wyglądają.
Wow. Czekaj, muszę przekręcić.
Nie, nie ruszę, bo to one jak wyschną, to później będą łatwiej się odrywać.
Nie ruszać, to one same wyschną. No i co, ile jeszcze?
Aż do rana.
Aż do rana. To teraz może zmniejszę temperaturę. Zmniejszę temperaturę na...
Na ile chcesz?
Jest na siedemdziesiąt, zmniejszę na pięćdziesiąt pięć. Bo to jest.
Daj na pięćdziesiąt wystarczy.
Tak, na pięćdziesiąt do rana.
Kochani, spotykamy się po dziesięciu godzinach. Widzę, że część tych pomidorków, o, te już są suche, tak. To te, które są już gotowe, przełożę do miseczki. O tak, już są dobre, już ususzone, bo one pójdą do oliwki potem. Ten jeszcze nie, widzisz, to jednak będę musiała jeszcze dosuszyć. Ale które są już dobre, to zdejmę. Po prostu przebiorę. Takie. To są te wszystkie spody właśnie ze skórką. To one jeszcze, te są fajne już. Te już ususzone.
Wow.
Tak, fajne. Ale poczekamy jak te pachną.
Pięknie wyglądają, ale pachną. Bardzo ładnie pachną, no.
Mhm. Te jeszcze podsuszymy. Dam im jeszcze chyba z dwie godzinki, wiesz. Bo widzę, że są jeszcze miękkie, a nie mogą być miękkie. To tylko jedne zostało.
No to spotkamy się za,
Okej. Dwie godzinki za chwilę, ale daję na maksa.
po mojemu to za sekundkę.
Pomidorki nasze jeszcze się suszą i teraz jeszcze takie dwie gałązki położę rozmarynu, żeby go też lekko podsuszyć, który pójdzie właśnie do pomidorków.
Okej.
No witamy kochani, to już następnego dnia pomidorki się suszyły, tak można powiedzieć, dobę. Niektóre te właśnie cieńsze wcześniej wyjęłam, ale te właśnie ze skórką spodnią to właśnie suszyły się dobę. Teraz posoliłam je tylko lekko, jak się suszyły, nic więcej. Teraz muszę je powkładać do słoiczków. Zobaczymy, ile nam się zmieści. Nie muszę ciasno układać, tak jak lecą. I troszkę pomiędzy właśnie chcę dać, tu mam rozmaryn, który ususzyłam. Po parę takich chcę wrzucić gałązek do słoiczka. Hmm, wejdzie, no ładnie. I ząbek czosnku. A tutaj dam ten mniejszy. I ząbeczek czosnku. Jeszcze rozmarynu troszeczkę. Troszeczkę rozmarynu i do pełna. Znaczy, no nie do całkowitego pełna, muszę później zalać gorącym olejem. Do tego właśnie jednego chcemy dać, ale dosłownie troszkę płatków papryki. Tej ostrej. Parę płatków. Troszkę oregano jeszcze do każdego słoiczka. No i to wszystko. trzysta mililitrów dałam. To jest rzepakowy. Postawię go na ten mały palniczek. No i musimy go dobrze teraz zagrzać.
Okay.
No i mamy gorący olej. Teraz zalejemy te pomidorki.
Po troszku daj.
Po troszkę, po troszkę, żeby słoik nie pękł właśnie.
Sparzają się teraz. Teraz trochę dam do drugiego. Bo nie chcę, żeby mi słoik pękł. Słychać, nawet tak się parzą. Tamten zostawię na końcu, bo mi się wydaje, że za mało będzie tego oleju.
No, smażą się w oleju.
Smażą się w oleju. Teraz lekko muszę je ugnieść.
Ale zapachniało.
Tak, wystarczy, prawda?
Tak.
Nawet za dużo chyba tego oleju, no ale jest ok. Tyle dałam, niech tak będzie. Tam mogę dać, bo później ten olej można zużyć przecież, prawda? O, i zakręcamy je teraz. A gorąco.
Bardzo gorąco. Olej miał sto czterdzieści stopni.
Zakręcamy i przekręcamy. Do ostygnięcia tak zostawię je. Dwa słoiczki mamy. Też jakoś się przykleił pomidorek tu. O.
Okej.
Ten zakręcony. No i mamy trzy słoiczki. Ten napisaliśmy sobie o, że jest ostry. Daliśmy parę płatków papryki ostrej. Ten mamy tylko czosnek i rozmaryn, tak, tak samo czosnek i rozmaryn. Teraz one sobie tak ostygną, potem je z powrotem przekręcę. I muszą tydzień co najmniej postać sobie tak, żeby można było próbować. Po prostu muszą zmięknąć trochę pomidorki i smakami przejść. Także na razie. Spotkamy się, jak będziemy próbować.